Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxi kropka i o. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Sobota, czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, z tej strony Mike, witam i zapraszam na sto osiemdziesiąte trzecie Kryptonewsy. A w dzisiejszym odcinku jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia, co tam w kryptoćwierka, czyli przegląd Twittera, analiza bieżącej sytuacji na rynku i oczywiście kilka słów na koniec, małe podsumowanie na koniec odcinka. <clears throat> Jeśli chodzi o dzisiejsze wiadomości, to mam parę pozycji przygotowanych, trochę tweetów. Także dzisiaj zaczynamy od tego, że Chiny i patenty blockchainowe, później marihuana medyczna i blockchain. Hong Kong Institute of Bankers ma sześciu nowych członków. C E O Longfin i ugoda z S E C. Prawa własności blockchain. Bitmain planuje masowe zwolnienia przed halvingiem. Mike Blandina nowym C E O Bakkta. Cena bitcoina a Iran. Giełda BitBay wspiera WOŚP. Meetup Blockchain Girls Warszawa jeden. Konferencja Blockchain Economy dwa tysiące dwadzieścia w Istambule. Powiało optymizmem na rynku B C H powyżej dwustu dolarów ze strony Comparik kropka p l. Zaczynamy właśnie sobie... A przepraszam, jeszcze jeden news, o którym zapomniałem. I na końcu ze strony Comparik kropka p l Andreas kontra Craig. <clears throat> Artykuł godny uwagi. Także wszystkim serdecznie polecam. Zaczynamy sto osiemdziesiąte trzecie Kryptonewsy. Chiny. Chiny właśnie wypuszczają nowe wytyczne, jeśli chodzi o patenty blockchainowe. E, tutaj Chiny bardzo mocno, jeśli chodzi o blockchain, starają się rozwijać. I narodowa, właściwie ten National Intellectual Property Administration, czyli N I P A, z Chin, y, dalej kontynuuje wyjaśnianie wytycznych, jeśli chodzi o patenty na blockchainie, y, które mają wejść w życie pierwszego, pierwszego lutego, tak, pod koniec, y, pod koniec grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. N I P A ogłosiła, że będzie, y, sprawdzać i można powiedzieć <laughs> rewidować te wszystkie, y, stare, y, stare wytyczne i tak dalej, i tak dalej. Y, zanim jakiś tam, to oni opublikowali taki komunikat, między innymi w tych wytycznych, że zanim biznesowy węzeł w blockchainie rozpocznie komuni-, y, połączenie komunikacyjne, może zdeterminować, czy chce ustawić to połączenie zgodnie z certyfikatem C A, e, i można powiedzieć, e, dołączyć do jakiejś listy zaufanej C A, e, co będzie, można powiedzieć, związane z tym, że e, będzie, będzie to powiązane z tym, że będą chronione dane prywatne i tak dalej, i tak dalej. Tych patentów jest całkiem sporo, chociaż wiadomo, że najprawdopodobniej chińskie patenty pewnie są respektowane tylko w Chinach, tak samo jak Chińczycy respektują patenty międzynarodowe u siebie, także mm, oczywiście jak zwykle to wszystko jest powiązane z tym jakimś tam spotkaniem komitetu partii, Komunistycznej Partii Chin, tego jakiegoś tam trzynastu delegatów, tak właściwie trzynasty Narodowy <laughs> Kongres Kongres socjalistyczny, tak to trzeba nazwać. Powiem Wam szczerze, z tymi Chinami to tak naprawdę nie wiadomo. Nie wiadomo, co będzie dalej, nie wiadomo, co będzie się w ogóle działo w tych Chinach, czy oni będą respektować, nie będą respektować, będą banować, nie banować, a co blockchain, a co krypto. Musimy to wszystko obserwować, bo w pewnym momencie może się pojawić informacja, ja na to obstawiam, że nagle krypto jest full legal w Chinach i wszystko jest ok i nagle się okaże, że można robić I C O i tak dalej, i tak dalej. No cóż, Chiny na pewno nie chcą przespać rewolucji kryptowalutowej. Lecimy dalej! Marihuana! Oczywiście chodzi tutaj o marihuanę medyczną. Czekajcie, przesunę, bo coś mi tu jakieś się pojawiają artefakty. Chodzi tutaj o marihuanę medyczną oczywiście. <laughs> Strain Secure jest to platforma blockchainowa, e, która będzie śledzić marihuanę medyczną od ziarna aż do sprzedaży bezpośrednio. Oczywiście ostatnio jest bardzo głośno o marihuanie medycznej, która, e, która oczywiście tutaj bardzo wielu chorobom pomaga i tutaj już władze zaczynają, zaczyna być legalizowana, nawet chyba w Polsce powoli to do, dociera, bo korzyści są bardzo duże, a wbrew pozorom, znaczy z tego co wiem, to w marihuanie jest problem taki, że ciężko jest stwierdzić, ile tam tego T H C jest w sumie, bo marihuana generalnie pomaga bardzo wielu osobom i tu nie ma co z tym, co z tym walczyć. Oczywiście platforma Strain Secure została opracowana przez TrueTrace, zapewnia to testowanie, tak, <laughs> weryfikację na bazie D N A, to jest ciekawe, i produkty, gwarancję produktu dla pacjentów, a także również klientów. No to powiem szczerze, od samego początku do końca i z tego, co oni tutaj nazywają, to ta platforma jest to taki game changer, który zmieni oblicze tego, tego rynku. Także zobaczymy, co z tego wszystkiego, co z tego wszystkiego wyjdzie. Zobaczcie, że największymi, to jest też w informacji, największymi graczami przemysłu marihuany medycznej jest Weed M D, a także Harvest One Cannabis, które wzięły udział w tym pilo-, pilotażowym projekcie. No to jest, powiem szczerze, ciekawa informacja. No, można obserwować, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. My w tym czasie lecimy dalej. Hongkong. Informacje z Hongkongu ostatnio były bardzo niepozytywne, a teraz okazuje się, że Hong Kong Institute of Bankers witu, wita w swoich szeregach sześć <laughs> wirtualnych banków. To jest ciekawa, to jest ciekawa informacja. E, po-, ujawniono to w komunikacie prasowym drugiego stycznia. E, co ciekawe, ostatnie banki, które dołączyły do tego, to jest Airstar Bank Limited, Fusion Bank Limited, Livy V B Limited, Ping An One Connect Bank, jest on z Hongkongu Limited oczywiście, S C Digital Solutions Limited oraz WeLab Bank Limited. E, w tej chwili do organizacji tej należy ponad stu trzech, e, członków korporacyjnych, jakichś tam tych i ponad sześć tysięcy indywidualnych członków. E, oczywiście to jest, e, agencja, która się, e, która się rozwija i co ciekawe, to trzeba, e, to, to, co ciekawe, że Hong Kong Monetary Authority, e, jest to organ nadzorczy, tak jak nasz K N F, tylko że w Hongkongu, podpisało Memorandum of Understanding, to jest taki dokument, że wspólnego jakiś tam, Wraz z Narodowym Bankiem Chin, tylko, czy, czyli tym People's Bank of China. I co ciekawe, chcą oni stworzyć platformę finansową, platformę traderską w pierwszym kwartale dwa tysiące drugiego roku, a właściwie na początku, w pierwszym kwartale dwa tysiące, przepraszam, nie drugiego, tylko dwudziestego, chcą stworzyć tak zwany proof of concept, czyli jakieś tam powiązania biznesowe, jednak wiadomo, wolność wolnością, socjalizm socjalizmem, ale dzięki muszą się zganiać, zgadzać. No, tak to ładnie wygląda. Będziemy to wszystko obserwować. Lecimy dalej. S E C, niesławna amerykańska agencja U S Securities and Exchange Commission, e, okazało się, że uzyskała e, ugodę, podpisała ugodę z C E O firmy Longfin. E, ten pan nazywa się Venkata S. Menvalli i co ciekawe, że został on oskarżony o oszustwo. E, zgodził się on zapłacić czterysta tysięcy dolarów w jakichś tam karach i tak dalej, związane z tym Regulation A plus z dwa tysiące siedemnastego roku. Longfin został usunięty z Nasdaqa w maju dwa tysiące osiemnastego roku i później został, został generalnie zamknięty. Co ciekawe, co ciekawe, Longfin okłamał potencjalnych inwestorów odnośnie swojego tego public offering. Powiem Wam szczerze, no co, zapłacił i co? Ciekawe, a oczywiście jeszcze tutaj jest dodane, że, dodane, że sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy to są, to są jakieś tam, można powiedzieć, kara, kara założona od S E C, dodatkowo jeszcze jakaś cywilna kara dwieście trzydzieści dwa tysiące dolarów. Co ciekawe, zgłoszone zostało to, właściwie sprawa kryminalna nie została zgłoszona, ale cały czas trwa w biurze prokuratora, w biurze prokuratora dystryktu, czy jak to tam można nazwać, stanu New Jersey. Także nie wiadomo, co z tym panem będzie, no ale jak widać, dzięki zapłacił i wszystko się zgadza. Ech, szkoda gadać, lecimy dalej. A teraz mam jeszcze dla Was artykuł, którego link znajdziecie oczywiście pod filmem. Jak najbardziej możecie przeczytać. To jest z serii CoinDesk dwa tysiące dziewiętnaście Year in Review. To jest kolekcja takich stu artykułów, bardzo ciekawe. Mamy artykuł o tym, że o rejestracji praw, praw do gruntów na, <laughs> na blockchainie. Co ciekawe, artykuł oczywiście wspomina o tym, że bardzo fajne hasło. Jeżeli kupisz Big Maca, to nigdy on nie jest taki jak w reklamie. Nigdy nie spełni do końca w stu procentach Twoich oczeki-, oczekiwań. Mówi się o tym oczywiście, że rejestracje, rejestracje są, są bardzo niskie, jakieś tam praw majątkowych i tak dalej. Blockchain mógłby być rozwiązaniem na, na ten problem, ale nie jest to jedyny, nie jest to rozwiązanie, którego potrzeba, potrzeba najbardziej. Nie będę Wam tutaj robił tłumaczenia tego artykułu. Co ciekawe, jest wspomniane też miasto Miasto Dubaj, czy właściwie Dubaj, nie wiem, czy to jest miasto, czy chyba miasto, trzeba tak to nazwać, tak nie jest to oddzielne państwo, które wprowadziło wszystkie dokumenty, czy właściwie chce wprowadzić wszystkie dokumenty na blockchainie. No to jest idealne rozwiązanie. Blockchain jest super rozwiązaniem do przechowywania różnego rodzaju rejestrów, aktywów i tak dalej, gdzie ta niezmienność i bezpieczeństwo danych jest najważniejszym aspektem. Także bardzo ciekawy artykuł, polecam, e, polecam przeczytać e, wszystkim, naprawdę bardzo fajny. W ogóle polecam tą serię Year in the Review dwa tysiące dziewiętnaście. Także lecimy dalej. Bitmain. A tutaj informacja z firmy Bitmain, największej, jeśli chodzi o branżę górniczą, górnictwa cyfrowego i gazownictwa. Co ciekawe, Bitmain planuje bardzo duże zwolnienia przed halvingiem, czyli Bitmain tutaj z jednej strony dziwna sprawa, bo cały czas rozwijali i tak dalej, a teraz informacja o tym, że, że w ramach nawet, można powiedzieć, cały czas trwa ta wojna prawna pomiędzy twórcą Jihanem, Jihanem W, a także Mirsi Zanem, który został usunięty, usunięty z tej firmy. Co ciekawe, Bitmain, Bitmain planuje zwolnić bardzo dużą część swojego, swojego zespołu. Słuchajcie, konkurencja nie śpi, rynek się powoli troszeczkę wysyca, chociaż jak wiecie doskonale, to nie jest tak, że A S I C-i są już niepotrzebne, nikt nie chce kupować, dajcie komuś S siedemnaście od ręki, będziecie mieli klientów. Także, także te A S I C-i są, jest wymiana generacyjna ze S dziewięć na S siedemnaście powoli, powoli, szczególnie tam, gdzie prąd nie jest najtańszy. Teraz mamy zamieszanie w Iranie, także ciekawe, będziemy obserwować, zastanawiam się, jak rynek zareaguje na tą informację. Informacja z portalu CoinHouse. E, nie było to na większych portalach tej informacji. Z trzeciego stycznia będziemy obserwować sytuację w Bitmainie. No cóż, lecimy dalej. Bakkt. A tutaj mam informację z platformy Bakkt, która jest spółką córką największej instytucji finansowej, giełdy właściwie, czyli Intercontinental Exchange, która jest także spółką matką New York Stock Exchange. Informacja o tym, że Kelly Loeffler zostanie zastąpiona przez Mike'a Blandinę. Kelly Loeffler, jak wiecie, została powołana do Senatu. Dołączyła ona do Senatu w pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. I co ciekawe, Intercontinental Exchange powołała Mike'a Blandinę, który zostanie C E O, C E O firmy. Kelly Loeffler zajmie pozycję senatora z Georgii. To ciekawe. No i zobaczymy, zobaczymy co z tego, co z tego, co jeszcze ze zmiany, jeśli chodzi o Bakkt. Tu tutaj mamy informację o tym, iż Adam White, który, e, który pełnił rolę C O O w Bakcie, został nazwany ten President of Bakkt, czyli tutaj można powiedzieć. A co ciekawe, Mike Blandina e, pracował w takich, e, w takich firmach, pracował w tej firmie właściwie jako Chief Officer, Chief Product Officer, a także pracował, ma doświadczenie, pracował także w Google i w PayPalu. Także zobaczymy, czekamy na nowe A T H na Bakcie i w tym czasie oczywiście lecimy dalej.
Iran. Różne tutaj plotki. Plotki są o tym, oczywiście było odbicie na Bitcoinie i oczywiście jakie wyjaśnienie zostało znalezione. Wina Iranu. W tym artykule, który tutaj mam, który Wam oczywiście wklejam pod, pod tym, chodzi o to, że z tego co twierdzą, to wcale wzrost ceny Bitcoina nie ma nic wspólnego z działaniem w Iranie. Cały tutaj można powiedzieć <laughs> obserwujący cenę Bitcoina skierują, na, kierują to na konflikt, czyli uwagę kierują na konflikt U S A kontra Iran. W Iranie oczywiście możemy, możemy stwierdzić, że bardzo dużo tam bitcoinów kupują ludzie, szczególnie jeśli chodzi o platformę, o platformę o, Local Bitcoins, dobrze pamiętam, ale jednak art, autor artykułu stwierdza, że to wcale nie jest, nie jest związane z, z tym wszystkim. No powiem Wam szczerze, niektórzy inwestorzy coraz bardziej rozglądają się za innymi aktywami, akcje robią cały czas A T H, więc można się spodziewać, że ta bańka w, w końcu pęknie, no więc szukają innych aktywów, jak kruszce, jak waluty fiat, tak jak frank szwajcarski, ale też bitcoin. Pamiętajcie, przy poprzednim kryzysie finansowym bitcoina nie było. No cóż, nie będziemy się tu rozdrabniać, lecimy dalej. I na końcu informacje o konferencji Blockchain Economy dwa tysiące dwadzieścia w Istambule. Będzie to oczywiście konferencja nastawiona głównie na Bliskowschodnie, a także na region Eurazji. Jeśli chodzi o społeczność, co ciekawe, <laughs> osoby bardzo, bardzo ciekawe, które wezmą u, u, udział w tej konferencji, to między innymi jest John McAfee, którego chyba nikomu, e, nikomu nie, mo-, nie muszę przedstawiać. Oczywiście także Tom Lee, współtwórca firmy Fundstrat, Nicholas Carey, e, który jest współtwórcą Blockchain kropka com, e, a także Andy Choik, Choing, mam nadzieję tak, że to dobrze czytam. Jest to głowa Head of Operation O K X. E, konferencja odbędzie się w Istambule, będzie trwała dwa dni od dwudziestego do dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście można odwiedzić stronę i tak dalej, i tak dalej. No cóż, ja się osobiście nie wybieram, no ale zobaczymy, zobaczymy, będziemy obserwować konferencję. Najbliższa konferencja, na którą się wybieram, to jest Blockchain Girls, ale o tym za chwilę. Lecimy dalej! I na początku, zanim jeszcze oczywiście przejdziemy do wydarzeń, mam parę informacji dla Was. Oczywiście zaczynamy na początku od giełdy BitBay. Dostałem informację tutaj, że prowadzą zbiórkę, którą przekażą, e, przekażą, można powiedzieć, na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, którą oczywiście też będę wspierał. W dupie mam to, co tam sobie pewne jedyne słuszne partie mówią i tak dalej. E, także dam grosika dla owsiaka, niech ratuje dzieciaka, a niech sobie gadają, że przeżerają. W dupie to mam i w orkiestrze gram. Dobra, <clears throat> zbierają tutaj, także jest informacja, jest także wydarzenie stworzone na Facebooku, oczywiście, które link pod, pod spodem, pod filmem Wam dam, jak najbardziej. Wspieramy dwudziesty ósmy finał WOŚP w kryptowalutach, także jest prowadzona zbiórka, oczywiście tutaj są szczegóły, możecie to przeczytać, odwiedź stronę, wybierz kryptowalutę, którą chcesz przekazać i tak dalej. Serdecznie zachęcam do tego. No, nie ma przymusu oczywiście, jak ktoś uważa, że tam Owsiak przeżera wszystkie pieniądze i, i w ogóle nic nie trafia do szpitali i tak dalej, to niech nie daje po prostu, ale niech, niech nie wpierdziela się do tego, kto swoje pieniądze komu daje, bo nikomu do tego, komu ja pieniądze przekazuję, kolego. No, także tyle właściwie w tym temacie. Kolejna informacja. Meetup Blockchain Girls, pierwszy meetup w Warszawie. Ja oczywiście już zaznaczyłem, wezmę udział ósmego stycznia, gdzie Solutions Rent, Plac Trzech Krzyży, Warszawa, od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej będę, przyjeżdżam samochodem. Jeśli chodzi o informacje, zobaczcie, mamy więcej informacji. Kto dzisiaj, kto nam wygłosi prelekcję, między innymi Izabela Morawska. Mogliście ją zobaczyć w odcinku Szpilki na Bitcoinie, który Wam się właśnie tutaj u góry pojawił. Także możecie obejrzeć wywiad z Izą. Jak najbardziej będzie prowadziła, będzie prowadziła prelekcję, drugą prelekcję Iweta Laskowska. Także serdecznie zapraszam. Wstęp jest oczywiście wolny, ale musicie naby-, nabyć, nabyć bilet. Jest on darmowy, nic to nie kosztuje, także zapraszam serdecznie. Bardzo fajne, bardzo fajnie dziewczyny działają. Pauli-, Paulina z Olgą bardzo fajnie działają, jeśli chodzi o te rzeczy, także, także super sprawa. Link oczywiście znajdziecie jak zwykle w opisie tam pod filmem do tego wydarzenia na Facebooku. Także serdecznie, serdecznie zapraszam. Przechodzimy dalej, teraz ze strony comparic kropka p l. Zobaczcie, powiało optymizmem na rynku. Bitcoin Cash powyżej dwustu dolarów, crypto trading trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Artykuł oczywiście Jarosława Szeląga. Kryptowaluty to rozproszony system oparty na kryptografii oraz technologii blockchain. Cały rynek jest nie tylko blockchain. <laughs> Cały rynek jest wart dzisiaj około dwustu miliardów dolarów. W analizach cyklu Crypto Trading będziemy przyglądać się najpopularniejszym walutom, na, a nadarzające się okazje możesz wykorzystać handlując na giełdzie BitBay. Zobaczcie, jest przy okazji jest reklama BitBaya. Analiza tutaj różnych kryptowalut. Kto lubi analizę techniczną, zapraszam. Link oczywiście pod filmem. Przejdźmy teraz sobie do strony, e, kompa, przepraszam, bitcoin kropka p l org i tutaj, albo może tą informacją we-, wesołą podzielę się na koniec. Andreas Antonopoulos kontra Craig Wright. Proces Iry Kleinmana, brata zmarłego matematyka Dave'a Kleinmana, przeciwko samozwańczemu twórcy bitcoinów Craigowi Wrightowi będzie kontynuowany w nadchodzących tygodniach. Andreas Antonopoulos stał się jednym ze świadków w sprawie, pisze bitcoin kropka com. No i powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o informację, niestety kurier nie dojechał, biedak. Co się stało? No, napisali do U P S-a, gdzie jest kurier, a on tylko odpowiedział, ups, dlaczego nie ma kuriera? No ale przecież miał kurier nie przyjechać, no. No, Bitcoin miał upaść też, także powiem Wam szczerze, nawet myślałem o tym, żeby zrobić serię, ale już wiem, że się na hejt bym naraził, nawet zrobić serię, możecie mi tu dopomóc, bo myślę, że nawet nie serię, może taki odcinek, yy, na zasadzie, co mówił Craig Wright, a co się okazało później. <laughs> Dobra, nie będziemy tracić czasu. Przechodzimy sobie może do nadchodzących wydarzeń, a w dzisiejszych wydarzeniach jak zwykle wydarzenia przesłał Dodo, troszeczkę ja uzupełniłem, więc na początku czwartego stycznia B I M ma przejść halving oczywiście. piątego stycznia kryptowalutowa niedziela z Majkiem, to już dziewięćdziesiąty odcinek. Zapraszam serdecznie jutro, godzina dwudziesta jak zwykle zaczynamy. siódmego stycznia Icon ma wypuścić propozycję usprawnienia sieci. ósmego stycznia właśnie Meetup Blockchain Girls Warszawa jeden, a także Nebulas ma wprowadzić e, implementację algorytmu Proof of Devotion na testnecie.
A z kolei dziesiątego stycznia, zobaczcie, Bytom, producent garniturów, przejdzie na własny mainnet, z własnych materiałów będą szyć garnitury. Fajna sprawa, a jednocześnie, zobaczcie, przypadek niesące KryptoStok numer trzynaście, spotkanie sympatyków kryptowalut w Białymstoku. Serdecznie zapraszam wszystkich. I na koniec oczywiście informacja o tym, że od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku jest konferencja InvestCavs w Krakowie w Centrum Kongresowym I C E. Będę serdecznie zapraszam wszystkich na konferencję. Przejdźmy sobie teraz może do co tam w Kryptoćwierka i poobserwujmy sobie Twittera. Na początku super analiza techniczna, oczywiście super, od samego Decree. Zobaczcie, jak kreski narysował, aż ktoś mu zrobił, czy naprawdę narysowałeś kre-, <laughs> kreskę poprzez dwie, poprzez dwie świeczki. No cóż. Analiza techniczna, ja bym tu dorysował jeszcze punkt rozparcia, kąt alfa, kąt beta, wynika gamma, przeciwprostokątne, prostokątne, tangens, kutangens i petangens. Także tyle w tym temacie. Zobaczcie, Kryptorewolucja mówi o tym, że super, że Litecoin Foundation wybrało renomowane BitGo do przechowania swoich le-, Litecoinów, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że ciężko być optymistą odnośnie tego projektu, może prywatność pomoże. Tak wiem, Satoshi Lite jest przesympatycznym sposobem. Oczywiście przesympatycznym Litecoin tak naprawdę, tutaj nie chcę ściągać na siebie gromów zwolenników Litecoina, chociaż w Polsce Litecoin nie jest aż taki super bardzo popularny, z tego co wiem, to powiem szczerze, to jest tylko po prostu cztery razy szybszy Bitcoin. No. Zobaczcie informację o tym, że bitcoiny, cztery altcoiny i Tether będą w, yy, Burger Kingu w Wenezueli. No, ciekawa informacja. I zobaczcie, Misha Lederman wyjaśnia, jak to jest, że zobaczcie, że jeden bitcoin to jest jeden przecinek zero sześćdziesiąt dziewięć miliarda irańskich reali, co daje w przeliczeniu jednego bitcoina za trzydzieści dwa tysiące zero osiemdziesiąt siedem dolarów. I tutaj, jak to napomknął chyba Maribor, o ile dobrze pamiętam, to nie jest tak, że za tyle dolarów, bo tam przecież nie ma dolarów, tylko po prostu w przeliczniku tak to wychodzi, nie? Oni tam przecież z inną walutą, szczególnie to na local bitcoin, nie, tu jest akurat P dwa P Trading Platform, a nie, local bitcoins, dobrze mówią. Także to nie jest tak, że w dolarach tyle było, no ale wiecie, no moglibyście sprzedać bitcoiny do Iranu, tylko pytanie, czy później byście fiaty wywieźli. <laughs> Teraz zobaczcie, Emily CryptoLife mówi o tym, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku ilość aktywnych adresów bitcoina wzrosła o prawie dwadzieścia procent. I zobaczcie, Peter McCormack mówi o tym, że Instagram skasował jego konto. Co ciekawe, McCormack zgłaszał fałszywe konto na Instagramie, które podszywało się pod niego. No coś tam się dzieje. Źle się dzieje w państwie duńskim, jak to mawiał klasyk. Teraz informacja od Loriany. Zobaczcie, że jest alter ego Natasza, tak. Zweryfikowane tony, tony lajków, retweetów, komentarzy. Pamiętajcie, nic nie jest prawdziwe. <laughs> A teraz informacja też oczywiście od znanego i nielubianego, bardzo złego moderatora forum bitcoin kropka p l, I C O, S T O, I O, X X O, X X L O. W praktyce sprzedam znaczki pocztowe, jak kupić ich bardzo dużo, to zacznę myśleć o rozpoczęciu planowania analizy wykonalności projektu punktu pocztowego na pokładzie mojego helikoptera zaparkowanego na moim jachcie zacumowanym przy mojej wyspie. No, kto to wyspę kupił, pamiętacie? Przejdźmy sobie teraz do analizy sytuacji na rynku, poobserwujmy, co tam się dzieje na papryczkach. Oczywiście na początku tutaj muszę znaleźć. O, proszę bardzo, otwieramy coin, paprykę. Świeża, jeszcze jak ciepłe bułeczki. Bitcoin poniżej, kapitalizacji rynku poniżej dwustu miliardów. Otworzymy sobie też kurs króla, ale najpierw przejrzyjmy, co tu się dzieje na tym rynku. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin to właściwie nic się nie dzieje. Bitcoin S V troszeczkę wybił. W ciągu siedmiu dni Bitcoin S V tutaj się rozwija. Chyba kurier nie dowiózł jednak i nie ma co sprzedawać, a może Bitcoiny S V zginęły. Monero oczywiście też dziesięć procent w górę w ciągu dwudziestu czterech godzin. cztery czterdzieści siedem. Nic tu właściwie, jeszcze świni poszukamy, pewnie gdzieś tam w dole jest. Ponad sześćdziesiąt, świnia, sześćdziesiąte piąte miejsce, też nic się nie dzieje, traci Luna jakaś. E, powiem Wam szczerze, rozpocząłem taki mały projekt, w międzyczasie robię screenshoty pierwszej pięćdziesiątki CoinMarketCapu, później będę Wam fajnie to przedstawiał, będziemy robić takie w podsumowaniu rocznym. E, także to, to można sobie zrobić. Dobra, przejrzyjmy sobie tutaj i zobaczmy, co tu się dzieje w dolarach za siedem dni. Zobaczcie, Blockstamp tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem procent, zobaczcie, Aave osiemdziesiąt osiem procent, Thunder Token aż uderzył, grzmota sześćdziesiąt cztery procent kupiła hołota. Casino Coin, zobaczcie, kasyna kasę, kasę łupią. No, Poseidon trzydzieści trzy procent, Horizon, no to to jest, zobaczcie, Zeny sobie ładnie się odbijają już kolejny tydzień z rzędu, Newtony, Factomy i Nexo też ładnie tutaj działa, zobaczcie, Educker, E D C Blockchain i tak dalej, Hedera Hashgraph dwadzieścia trzy procent, wszystko traci, V-Systemy, zobaczcie, szesnaście procent, ale pojawiły się też nowe projekty, zobaczcie, Dravit pięćdziesiąt osiem procent, Trust U S D trzydzieści procent, to nie miało być, może to miało być stable, nie wiem. I kury, dalej sprzedają kury, złoto, Masterwin, C C Universe, zobaczcie, to jest ten nasz polski projekt, dziewięćset czterdzieste szóste miejsce, Tachyon Protocol, Universal Coin i Bitcom, zobaczcie, Bitcom. Ale jeszcze spójrzmy na króla, zobaczymy, jak tam król tutaj dzisiaj hula. Eee, no dzisiaj sprawdzimy kursy. No dzisiaj, zobaczcie, mieliśmy tutaj siedem trzysta, był spadek na siedem dwieście, siedem trzysta, znowu na jednym bitcoinie sto dolarów, całe gówno. W ciągu trzydziestu dni zobaczmy, właściwie nic się tu nie dzieje, no mieliśmy to tąpnięcie, tu tąpnięcie, faktycznie tak jakby wypłaszczenie w górę szło. No ale jeśli chodzi o kwartał, to ewidentnie, ewidentnie boczno-spadkowy trend, a jeśli chodzi o rok, no to tu taką linię jakby pewnie wyrysować to i przez ostatnie, można powiedzieć, <laughs> o, jest nasz nowy rok, A to przez ostatni rok, tak. Więc najniższa cena trzy trzy siedem siedem, najwyższa trzynaście osiemset dwa, prawie czternaście tysięcy dolarów. No cóż, co tu można Wam więcej powiedzieć, żeby Was nie zawieść? Chyba tylko tyle, że przechodzimy sobie do podsumowania i zobaczymy, co tam się wydarzyło w tym tygodniu. Parę słów na koniec. Oczywiście muszę jak zwykle się przesunąć, jak zwykle gdzieś tu zawsze nie wycentruję dobrze. Mam przygotowaną parę rzeczy, które chciałem poruszyć. Na początku chciałem Wam wszystkim podziękować. Dzięki wspólnym naszym staraniom, dzięki odwoływaniu się do Facebooka i tak dalej, udało się odblokować witrynę bitcoin kropka p l org. Także super, bardzo serdecznie dziękuję. Aż przywaliłem z radości w mikrofon. W imieniu swoim, w imieniu Tomasa. Tomas jest członkiem Kryptonarodu, także jak najbardziej. A tak się przy okazji <laughs> udało, że jest też także moim, moim patronem. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję, którzy pomagaliście w odblokowaniu domeny, którzy zgłaszaliście, że jest to błędna decyzja Facebooka. Aż sobie usiądę wyżej. Także dzięki serdeczne, dzięki serdeczne. Teraz tak, jutro, jutro dostaniecie tak naprawdę dwa filmy. Dostaniecie status report i to będzie nie tylko podsumowanie tygodnia, ale także podsumowanie całego roku na kanale Mike Satoshi. Także, także jutro zapraszam, myślę, że w godzinach około południowych będzie i oczywiście później także kryptowalutowa niedziela z Mike'iem. Będzie także podsumowanie oczywiście Patronite'a. Do, do grona patronów Mike'a Satoshi dołączyły dwie nowe osoby, nawet właściwie trzy. Także witam serdecznie patronów i patronki, już jest nas czternaście osób. Oczywiście na Discordzie zapraszam, jeżeli jesteście nowe osoby, proszę się zgłosić do mnie, dodam Was do pokoju Patronite. A przy okazji, jak jesteśmy już na Discordzie, to założyłem nowy pokój, w którym oczywiście będę pisał tylko ja. I pokój nazywa się Wojownicy Klawiatury. Będę wrzucał tam oczywiście najlepsze komentarze, które dostaję. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli ktoś do mnie wali z miecha, to generalnie dostaje strike three or out. Blokuję takie komentarze. Wbrew pozorom ja takie komentarze muszę cenzurować, bo do tego zobowiązują mnie wytyczne YouTube'a. Ale jeżeli ktoś po prostu chce dostać nagrodę Darwina, to jak najbardziej dostanie ode mnie. Oczywiście ja zamazuję, kto to napisał, ten komentarz. Pamiętajcie, że to jest mój kanał. Jak ktoś komentuje pod moim, moimi filmami, to ja mogę równie dobrze publikować takie rzeczy. No już mamy pierwszego zwycięzcę nagrody Wojownik, Wojownik Klawiatury Tygodnia. Za najbardziej merytoryczny komentarz, także <laughs> gratuluję, gratuluję pierwszego. Jeszcze muszę powyciągać stare komentarze. Będę wrzucał screenshoty po prostu komentarzy. Wy możecie oczywiście odpowiedzieć takiemu człowiekowi na komentarz. Oczywiście róbcie to w sposób kulturalny, nie zniżajmy się do poziomu, a już na pewno ja nie będę też tolerował jakiegoś chamstwa. Ja nie zawsze wszystko wychwycę, ale generalnie tego. Blockchain Girls już mówiłem, oczywiście zapraszam. W międzyczasie postaram się wpaść też do Komparika, coś tam nagramy ciekawego.
O bitcoin kropka p l org już mówiłem oczywiście na samym początku, także jeszcze raz gratuluję, dziękuję Wam za pomoc. Gratuluję, znaczy gratuluję. <laughs> Dziękuję wszystkim osobom, pozdrawiam wszystkie osoby, które są na tej premierze. Ja kończę nagrywać o godzinie osiemnastej jeden. Premiera oczywiście ruszyła o godzinie dwudziestej. E, troszeczkę denerwuje mnie, jeśli chodzi o tą muzyczkę. Ciągle ta sama muzyczka, chociaż YouTube zaczął puszczać, e, zaczął puszczać reklamy. No i właściwie to jest jeden ze sposobów, w którym możecie mnie wspierać, po prostu oglądając reklamy. Jeżeli ogląda, jeżeli oglądacie reklamy, e, reklamy na, na YouTubie, to w taki sposób też mnie wspieracie. YouTube oczywiście dzieli się jakąś szczątkową częścią ze mną, ale zawsze to jest, jak to się mówi, zawsze można puścić, niech te dwie minuty reklamy polecam, a wy pójdziecie do kibla. Także tyle. Drobne zmiany graficzne w niedługim czasie. Od sto dziewięćdziesiątych Kryptonewsów zmienia się szafa graficzna. Dochodzi studio, nie będzie już tego tła takiego. Będą fajne animowane rzeczy, także myślę, że tutaj, myślę, że tutaj może być dosyć ciekawie. No i co? Jak zwykle zapraszam jutro na, jutro na odcinki. Regularnie zapraszam Was na różnego rodzaju newsflashe. Ostatni newsflash oczywiście, oczywiście newsflash ostatni pojawił Wam się tutaj, także żeby nie było. Dodaję jakieś brakujące filmy, których, których brakuje. I tyle. Nie zajmuję Wam więcej czasu. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Oczywiście, jak zwykle, zapomniałem wspomnieć o pewnej rzeczy, a mianowicie do Kryptonarodu dołączyły także dwie witryny nowe, czyli blog, e, Blockspace Bartka, a także darmowe kryptowaluty Jerzyka. Grafika jest w trakcie aktualizowania, także niedługo w tym ekranie końcowym będą nowe witryny. Jeżeli ktoś ma jakąś fajną stronę, e, ktoś ma jakiś kanał fajny na YouTubie, chciałby dołączyć Kryptonarodu, serdecznie zapraszam. Generalnie zasada jest taka, że polecamy się nawzajem. Oczywiście nie możecie promować żadnych skamów, gówno projektów, tego typu rzeczy. I tyle. No, teraz to już naprawdę koniec.